Witam serdecznie. Dzisiaj zajmę się sterowaniem silnikami szczotkowymi, zarówno zasilanymi prądem stałym, jak i prądem przemiennym. Zapraszam. Może zacznę od zmiany kierunków obrotów. To będzie w niektórych aplikacjach bardzo przydatne. A więc tutaj mam mały silnik z magnesami stałymi, zasilany właśnie prądem stałym. Jak możemy tutaj właśnie przygotowałem już zasilacz ustawiony na dosłownie 10 V. Nawet nie wiem faktycznie, na ile voltów ten silnik powinien działać. O, tutaj mam zapisane, widocznie go już testowałem wcześniej, że działa on na 20 V. No ale też powinien zadziałać na napięcie niższe. Oczywiście ta prędkość obrotowa nie będzie już taka, jaka nominalna powinna być. Jak widać, silnik się obraca. Może zmniejszę tutaj jeszcze napięcie do kilku voltów, żeby było widać kierunek obrotów. Teraz mam dosłownie kilka dziesiątych volta zaledwie. Oczywiście moment obrotowy przy takich napięciach jest bardzo niewielki. Można tu łatwo zatrzymać ten wał palcami. Ale teraz w tym momencie rotor obraca się w tym kierunku, czyli w lewo. Zmianę obrotów można spowodować przez zmianę polaryzacji. Czyli przełączyłem tutaj na przewodach plus z minusem. Może zrobię to jeszcze raz, tak żeby było to widoczne. I w takim silniku nie ma z tym najmniejszego problemu. Przez zmianę tylko polaryzacji można zmienić kierunek obrotów. Silniki takie na przykład stosowane są powiedzmy do bram automatycznych, gdzie właśnie muszą pracować w dwóch kierunkach. Odbywa się to za pomocą na przykład dwóch krańcowych z diodami, wystarczy i to, lub też jakiegoś układu elektronicznego, który będzie te obroty zmieniał. Dość częstym rozwiązaniem jest tak zwany mostek H, o którym będę mówił już pewnie w przyszłym odcinku. Przejdźmy teraz może do silników uniwersalnych. Tak jak mówiłem, ten silnik uniwersalny jest to silnik szczotkowy samowzbudny z elektromagnesami na stojanie. Jest to silnik szeregowy, czyli połączone są uzwojenia stojana razem ze szczotkami, czyli z uzwojeniem wirnika. No i może podłączmy sobie też taki silnik Na początek do prądu stałego. Zobaczymy, czy faktycznie ten silnik pracuje jak i na prądzie przemiennym, jak i na stałym. Tutaj zróbmy sobie na przykład też kilka voltów. To jest silnik 220 do 240 V prądu przemiennego, 1200 W. Ale tak jak mówiłem, właśnie silnik uniwersalny powinien pracować też na napięcie stałe. Może odwrócę w ten sposób, żeby było lepiej widać faktycznie ten wirnik. No i podłączam. Jak widać, obraca się tutaj bardzo wolno, ale właśnie specjalnie podaję takie niskie napięcie, tak aby było widać, w którym kierunku ten wirnik się obraca. I jak widać, wirnik obraca się teraz w lewą stronę. No i spróbuję zmienić tutaj właśnie polaryzację, przełożyć plus z minusem. I silnik cały czas obraca się w lewą stronę. Tak jak mówiłem już w poprzednim odcinku, w takich silnikach uniwersalnych polaryzacja nie ma znaczenia, dlatego że właśnie połączone są te uzwojenia ze sobą szeregowo. A więc, czy można zmienić obroty w takim silniku? Można by, ale trzeba by zmienić troszeczkę połączenia tutaj szczotek i uzwojeń, czyli byśmy musieli zaingerować w zasadzie w budowę tego silnika. Są silniki już przygotowane właśnie do zmiany obrotów, gdzie nie ma stałego połączenia szczotek z uzwojeniami, a takie silniki na przykład można spotkać w pralkach, gdzie jest to też silnik uniwersalny, ale z wyprowadzenia tutaj z silnika osobne są dla szczotek i osobne dla uzwojeń. I wtedy kontroler czy też jakiś układ odpowiednio zwiera te połączenia i powoduje zmianę obrotów w takim silniku. A więc w tym konkretnie silniku taka zmiana obrotów w zasadzie nie jest możliwa. Jak więc kontrolować prędkość obrotową? Może zobaczmy to na tym małym silniku, może to będzie lepiej widoczne tutaj właśnie na tym. Podłączam, już nieważne w którym kierunku, może zmniejszę sobie tutaj napięcie, w zasadzie do zera. No i podwyższam napięcie. Zmieniając napięcie, jak widać, a bardziej słychać pewnie, zmieniając napięcie reguluję prędkością obrotową. To samo dotyczy się silników uniwersalnych. Podłożyłem tutaj sobie podkładkę, dlatego że w tym rodzaju silnika te powietrze zasysane z tej strony przepływa przez silnik i ten silnik chłodzi, także dlatego nie może być on tutaj zablokowany, ten przepływ powietrza, tak aby ten silnik miał chłodzenie. No i sprawdźmy, czy to samo można zrobić tutaj przy tym silniku uniwersalnym. Zwiększam napięcie. Silnik zaczyna się obracać.
Mam tu zaledwie 30 V. No ale znowu widać, że przy zmianie napięcia ten silnik faktycznie zmienia swoje obroty. Czyli to jest jedna metoda w zasadzie sterowania obrotami silnika. Sprawdźmy teraz, jak będzie zachowywał się właśnie przy prądzie przemiennym taki silnik. Tutaj mam tak zwany autotransformator, gdzie nie jest to transformator separacyjny, jest to transformator, na którym przez pokręcanie tym pokrętłem właśnie przesuwamy szczotkę na takim transformatorze zwiniętym dookoła i po prostu zmieniamy napięcie na wyjściu. Oczywiście na wyjściu też osiągniemy prąd przemienny, może też pokażę tutaj na mierniku. Faktycznie podepnę ten silnik tutaj do miernika, gdzie tutaj mamy wyjście, o tutaj jedno i tutaj drugie. Będziemy mieli tutaj napięcie na tym silniku właśnie. Przełączam tutaj na prąd zmienny. Ok, musimy sobie połączyć tutaj przez jakieś wsówki. Oczywiście tutaj trzeba uważać, już teraz mamy do czynienia z napięciami niebezpiecznymi. Do tej pory używałem prądu stałego o niewielkim napięciu. Tutaj już mamy do czynienia z prądem przemiennym. Ale oczywiście prąd stały też może być niebezpieczny, jeżeli będzie to napięcie dość wysokie. Załączam tutaj zasilanie, załączam autotransformator, który teraz jest skręcony do zera. Pokazuje się tutaj jakieś niewielkie napięcie. No i zaczynamy to napięcie zwiększać. Mamy jakieś 20 V. Też jak widać, przez zmianę napięcia można sterować obrotami takiego silnika. Jak i w silnikach właśnie z magnesami stałymi, jak i w silnikach uniwersalnych z elektromagnesami. Także no, mamy jedną metodę, ok. No ale ciężko by było regulować napięcie przez takie duże autotransformatory. Ten jest bardzo mały w zasadzie, jest tylko do 500 V. Także do większych silników potrzeba by naprawdę olbrzymich autotransformatorów. Wiadomo, że wykluczylibyśmy już wtedy jakiekolwiek elektroniczne sterowanie takimi silnikami, dlatego że trzeba było to by ręcznie przekręcać w zasadzie. Druga sprawa, zmiana napięcia, jeżeli nawet byśmy zastosowali jakieś elektroniczne komponenty typu tranzystory, zmiana napięcia liniowo powodowałaby to, że przy stałym zasilaniu, powiedzmy, jeżeli byśmy mieli 24-woltowe napięcie zasilania takiego silnika, chcielibyśmy mieć powiedzmy przedział od 10 do 24 V i zastosowalibyśmy jakieś elektroniczne komponenty, aby móc sterować właśnie automatycznie gdzieś z jakiegoś innego urządzenia takim silnikiem, to na tranzystorach musiałby wystąpić spadek napięcia, dlatego że cały czas byśmy mieli te 24 V zasilania. Tutaj byśmy potrzebowali powiedzmy te 10 V tylko, no ale te 14 V by musiało zostać jak gdyby pochłonięte, czy też wydalone jako ciepło przez tranzystor. No i właśnie tutaj jest ogromny problem, no bo te tranzystory by się bardzo grzały, by trzeba zastosować bardzo duże radiatory, bo jeżeli, co jest możliwe oczywiście, na tranzystorach liniowo byśmy chcieli te napięcie redukować, no to wtedy te całe napięcie, które by nie trafiło do silnika, musiałoby się wydzielić na tranzystorze. Także jest to jakaś metoda sterowania napięciem, no ale jak widać bardzo niepraktyczna. Co się więc robi, aby takimi silnikami <clears throat> sterować bez zbędnych właśnie takich dużych urządzeń i bez przegrzewających się powiedzmy tranzystorów? Otóż do prądu przemiennego stosuje się na przykład takie układy. To jest taki wyjęty z obudowy układ bodajże od też jakiegoś wentylatora, gdzie przy zastosowaniu triaka, zwykłego potencjometru, a może być tu oczywiście też optodiak na przykład, który może być sterowany przez jakieś inne elektroniczne urządzenie, przez jakiś układ, tu też będę objaśniał to niedługo, można sterować tutaj prądem przemiennym. To jest właśnie taki prosty układ, ale to jest właśnie układ sterowania prądem przemiennym. Jak sterować znowu silnikami zasilanymi prądem stałym, bez właśnie tego wydzielania się ciepła na tranzystorach? Można sterować tranzystorami poprzez sygnał PWM. Ale o tym wszystkim już będę mówił w następnym odcinku, także będzie bardzo ciekawie. Zrobimy kilka prób, będziemy mierzyć oscyloskopem faktycznie, co tutaj się dzieje, jak te sygnały faktycznie tutaj do tego silnika trafiają, jakie to sygnały i dlaczego się tak dzieje. Zapraszam na następny odcinek. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, pozdrawiam.